Witam, ja jestem Dosik, a to jest trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Tiberia MT2. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wbijaniem 45 poziomu na moim woju oraz postaram się wbić aurę na P. Jak widzicie zrobiłem sobie bufa. No cóż, żeby nie przedłużać... Um, ma tak właśnie, mów się przywitał. Eee, żeby nie przedłużać, puszczę wam piosenkę. No i mam nadzieję, że się wam spodoba. I can do yeah. I watched the world go to the dark side of the moon After all I knew it had to be something to do with you Hmm, dobra. Za, sprawdzimy swoje siły w V1, no to do zobaczenia już na miejscu. Done for you fifteen thousand tears I've cried screaming, deceiving, and bleeding for you and you tak więc dobre, dobrnęliśmy do końca. Dziękuję, oczywiście, mojemu bufowi, który mi pomagał tutaj. Tak. No. Eee, teraz idziemy wpijać Aury na P. Więc, no dobra, dobra, nie dać już, bo. Eee, dobra, to przenosimy się do M1. I don't wanna work today. Maybe I just wanna stay. Just take it easy cause there's no stress I know it's not enough for crime Something special in my mind Nothing's gonna cause me distress I text my baby on her phone Trying to get her sexy body home That's the way I wanna spend my day Got to find another bike I don't wanna waste my time I don't wanna feel distressed Stuff going that i lazy I think I'm just crazy it's gonna kind amazing of I think I'm just crazy It's gonna be amazing I think I'm just crazy It's gonna be amazing I'm just crazy I text my baby on her phone, trying to get her sexy body home That's the way I wanna spend my day Got to find another bike, cause I don't wanna waste my time I don't wanna feel distressed Stuck and I'm lazy, think I'm just crazy Stuck and I'm lazy, think I'm just crazy Stuck and I'm lazy, think I'm just crazy Okej, okay, tak więc zabrakło środków pieniężnych, żeby wbić aure na E znaczy na P. Tak więc ja sobie to poza jakąś kamerą wbiję. Tak więc mam nadzieję. Że, mam nadzieję, że Wam się podobało. I pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, to nic nie kosztuje. Ja się z wami żegnam. Pa pa!